Witam w czwartym odcinku z grą Gothic 3 Edycja Rozszerzona. Już jakiś czas nie nagrywałem odcinku, więc postanowiłem, że znowu coś zmajstruję z Gothica trójeczki.
Więc
Chcę jeszcze coś nagrać, na przykład z World of Tanks czy coś, ale jednak ten program, którym nagrywam, nie działa World of Tanks. Nie wiem, czym to nagrać do końca. Znaczy jest dużo programów, ale nie wiem, który wybrać. I na razie będę nagrywać Gothica dalej. Naszym zadaniem jest pozbyć się orkowego patrolu na farmie. Więc chodźmy. To chyba tamten pomarańczowy dach. To właśnie farma. Dawaj, koleś. Ja, ale tempo. Jezu, co to przejechało? Jeśli to słyszeliście, to sorry, ale jakiś pierdafon przejechał jakimś motorem przecież. O Jezu, świat się wczytuje. Chyba. Chyba tak, ale już się chyba wczytał. A więc to jest ta farma. Tutaj nas chyba nie zaatakują. A ja nie mam całego życia, Jezu. Nie zauważyłem. Czy ktoś tutaj ma imię może? Zwiadowca, zwiadowca, wojo... O, jakiś koleś.
Nie próbuj żadnych sztuczek, przybyszu, albo orkowie nas ukażą.
Co tu robisz?
Jestem niewolnikiem orków. Każą mi rąbać drewno na farmie. Macham siekierą, choć z zawodu jestem kowalem. Ale dla orków kowal nie ma żadnej wartości, jeśli jest człowiekiem.
Chyba był potrzebny kowal w Reddock.
Uwolnię cię.
Nonsens! Orkowie obedrą cię żywcem ze skóry.
To pogadaj... Nie. Jakiś przywódca chyba.
Co tu robisz, Mora? Nie powinnaś pracować na polach? Mam nadzieję, że masz już właściciela. Tak byłoby dla ciebie lepiej. W przeciwnym wypadku należysz teraz do mnie.
A, rozwalimy go.
Przybywam, aby wyzwać cię na pojedynek.
<laughs> Odważna decyzja, mały człowieczku. Ale służę uprzejmie. Będziesz miał swą walkę. Nikt mnie nie pokona, Mora.
Fuck off! Dziadu niemyty. Nie lubię orków. Paczuszki z bronią też były w zadaniu. Oj, ale może skrzynki dopiero jak ich zabijemy, bo się rzucą, a ja chciałem jeszcze z nim zagadać. Co on ma nam do powiedzenia, jak go zlaliśmy. Jezus, aż mi się język plącze. Takie emocje tu są po prostu, że nudy. No wstawaj, koleś.
Ach, moje gnaty. Dobrze walczysz, Mora. Jakiej chcesz nagrody za zwycięstwo?
Ja i tak ich zabiję, to biorę kasę, bo i tak go uwolnię.
Chcę złota.
I je dostaniesz. Oto ono. A teraz idź. Mam sprawy na głowie.
Dobra, zaraz urządzimy atak, tylko zapiszemy. F5. Dobra. Ciśniem.
Natychmiast przestań!
Fuck, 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 fuck. Ale oni są na razie tacy, że muszę ich dobić. Dobra, już nie. Fuck, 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 fuck. Są na czerwono? Nie. Co, oni nie widzieli, że ja go dobiję? Ale... Menelus.
Zatrzymaj się, Mora.
Nie daj się! Pokaż mu!
Dobra, są na czerwono.
Hej, ludzie! Walka!
Fuck, fuck, fuck. Zabijesz kurczaka, koleś, uważaj. Głupi ork.
Pokaż mu!
Zabić ci? Zabić ci? Bo się nie wyświetliło zadanie. A. Ty jeszcze ciągnąłeś. To poraku głupi. Dobra, zbierzmy rzeczy. Sprzedamy je, rzecz jasna. Napijmy się. Widzę, że nic ciekawego to oni nie mają. Ale był ten kufer. Oj, miejmy nadzieję, że będzie coś fajnego. Ech. Chociaż odtrutkę mamy. Czy jakieś tam lekarstwo. Co to w ogóle jest? Nie pamiętam. Dobra, koleś. Gdzie... A tu.
Jesteś wolny.
Dziękuję. Myślałem, że tu umrę.
Buntownikom z Reddock przydałby się kowal.
Och, doskonale. Znów będę mógł pracować w swoim zawodzie.
Deszcz pada.
Ale nawet nie wiem, gdzie jest to całe Reddock.
Zabiorę cię do Javiera, to szef Reddock.
Bardzo ci dziękuję. Daj mi znać, jak będziesz chciał wyruszyć.
Dawaj.
Zabiorę cię stąd.
Dobrze.
No chodź. Dobra, to dziś w tym lasku. Idziesz? Idziesz. Oni tak niepewnie chodzą, że lepiej się upewnić. Skrzyna!
O! Ciekawe znalezisko. W poprzednim odcinku też znaleźliśmy ciekawe rzeczy. Niby mała wyprawa, a sporo się tam działo. Mam nadzieję, że będzie teraz lepsza jakość nagrania z tym programem. Dobra, nie chcę mi się tego wilka zabijać. No to gdzieś... O jest, są schody. Idziesz za mną, idziesz. A ile ja mam kasy? Może kupimy tą zbroję i powiemy, że pozbyliśmy się patrolu orków.
Orkowy patrol na farmie nie będzie już sprawiał kłopotów.
Chwała Innosowi! Ten oddział naprawdę mnie niepokoił. Nie interesuje mnie, jak tego dokonałeś, ale jestem ci niezmiernie wdzięczny. Przyjmij w nagrodę to złoto, nieznajomy.
Czy ktoś właśnie dzwoni do mnie na Skype'a? Przepraszam. Nie, no to nie ma sensu. Teraz nie odbieram i koniec. Zapomniałem wyłączyć Skype'a, no jak jestem głupi.
Wędrujący orkowy patrol został zniszczony.
Doskonale. Byli niebezpiecznie blisko. Dobra robota. Oto twoja zapłata w złocie.
O Jezus, jeszcze takie przygody mnie tu spotykają.
Pokaż mi swoje towary.
Ale już nie będę nagrywał filmiku od nowa. Uff, następnym razem wyłączę. No nie, no jeszcze jakiś natrętus. Teraz nie mogę. Jezu, teraz nie chcę mi się już cięć robić. Proszę, odczep się, odczep się.
Jesteś w porządku.
No chamstwo w państwie po prostu. Nie, no czy oni jeszcze będą godzinnie dzwonić? To mnie wkurza. Nie, no proszę was. Jak mogłem zapomnieć o Skype'u? Ja jestem głupi. No przestań dzwonić! O Jezus, czekajcie chwilę. Co jest? Telefon mi się zaciął. Fuck off. Nie, no nie, no nie, no nie, no nie, no nie. Nie, no. Nie dzwoń do mnie, kwadrancie. Co to w ogóle jest? Jezu, no mogłem się zrobić niewidoczny, niedostępny jakiś, nie wiem. To nie! Zapomniałem. Wybaczcie mi to, proszę. Skrzyczę tego, kto do mnie dzwonił. <laughs> Nie, żartuję. Mam nadzieję, że już się uspokoił, bo jak będzie dzwonił jeszcze raz, to po prostu dostanę zawału. Biegnij.
Javier, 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 tu jesteś.
Cliff jest kowalem i od dziś będzie dla ciebie pracować.
Dobra robota, nieznajomy. Teraz możemy uzupełnić zapasy broni.
Może zagadajmy z nim.
Bardzo dziękuję, nieznajomy. Nigdy nie zapomnę, co dla mnie zrobiłeś. Przyjmij to w dowód mojej wdzięczności.
Dobra, dzięki. A teraz... Czemu ten łuk mi się... O. A teraz chodźmy do Cape Dan. Ale szybciej będzie się teleportować... Z Ardei, czy... Może stąd. Come on, koleś. Czokalang, mamangalanga. Madafaka. No a tu nadal pada. Dobra, i stąd będzie bliżej i szybciej. To w tamtym kierunku. Chyba. Tak. O, tutaj farma nasza. Ale ona już raczej nie działa. Jeszcze się rozpadała akurat. Ale ten Skype to już mnie tak denerwuje. Zawsze coś mi się nie uda w tym filmiku. No zawsze. O Jezus Maria. No nie laguj, nie laguj. Coś się... Dobra, nieważne. Co to? O! Cześć. Głodny wilk. Fuck off. Fuck you! Głodny? Może jakieś zadania to jest. Niż ścierwojada ubili. Jak tak można? O Jezu, biegnij szybciej, a nie... Następny wilk. Te godne wilki. A, zabiję je wszystkie. Ależ strzeliłem. Pluck. Znowu za nisko. I muszę wziąć poprawkę na wiatr. Snajper po prostu. Fuck off. I plack.
Co to, co to, co to, co to, co to? A, moja strzała. Jeszcze się rozpadało. Czy są tu jeszcze jakieś wilki? Są ścierwojady. No chodźmy dalej. Coś mi się zbiera na kichnięcie, jak wam wywali uszy, to przepraszam bardzo. Dobra, odeszło może. Dam radę bez kichnięcia. Jakaś chata, może ktoś tu mieszka? Pusta. A nie, jest. Ale czekaj, czekaj, czekaj. Dużo kuferków. Nieciekawych, ale no co tam. Jeszcze jeden. Żeby ten był fajny? Tak. Ale to się opłacało. Dobra, zagadajmy z kolesiem.
Przez orków niewielu tu ostatnio podróżnych. Zgubiłeś się, czy idziesz do wioski?
Ja idę do wioski, no game done.
Udaję się do wioski.
Szukasz roboty, co?
Zależy od roboty.
Najemnicy w wiosce potrzebują więcej ludzi, więc jeśli umiesz się posługiwać bronią...
Co tu robisz?
Jestem myśliwym, ale nastały ciężkie czasy. Zbyt wiele wilków, zbyt mało dziczyzny. Na szczęście orkowie nieźle płacą za wilcze skóry.
Dobra, na razie koleś nie chce nic od ciebie. Albo nie, może nas nauczysz czegoś, co?
Nauczysz mnie polować?
Mógłbym, ale co z tego będę miał?
A czego ci potrzeba?
Przynieś mi 10 wilczych skór, które będę mógł sprzedać. Orkowie w Cape Dun mają ich sporo. Wtedy nauczę cię polować.
Okej. Czyżby to następny wilczek? No nie. Fuck off. No. No. Naciągaj, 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 naciągaj. Psz. O, tak, na hita. Musiał być chyba headshot. Skype'aje się uspokoiły. Ktoś już chyba zrezygnował z dzwonienia do mnie. Ciekawe kto. Jezu, ta muzyka chyba jest za głośno. Ale dobra, już niech będzie. Czyżby to następny wilk? Tak, to wilk. Ale ich tu jest. Oj, tam też. Trafiłem? Trafiłem. Oj, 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 oj.
Te bestie nie zostawią nas w spokoju! Pokazałeś mi.
Dobra.
Nikt nie będzie za tobą tęsknił.
Nie wiem, czy to jest jakiś quest. Nie pamiętam już tych zadań. Wszystkich.
O, tak, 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 tak. Lubię te roślinki. O Jezu, co? A to liść. Przestraszyłem się właśnie liść. Uuu. Nóż. Miecz. I jakiś chram. Czy są tu jeszcze jakieś wilczki? Czy to już koniec? O Jezus Maria. O, skóry. Mieliśmy zbierać skóry dla tamtego kolesia. A więc zbierajmy te skóry.
Uhu, nowa twarz.
Ale fajny głos.
Jestem najemnikiem, nazywam się Silas.
Interesuje mnie...
Kolejnym biedakiem próbującym związać koniec z końcem. Wiem, jak to jest. Wszyscy wiemy. Zgłoś się do Buforda. Może on ma dla ciebie jakąś pracę. Jeśli będę miał farta, dostaniesz moje stanowisko.
A, ten tekst chyba nie pyknął. Powinno być, a ja jestem i on wtedy powiedzieć, a nie interesuje mnie. Ale dobra. Dobra, nie mam pretensji. Błędy się zdarzają.
Kim jest Buford?
Dowodzi tutaj, przynajmniej nami, najemnikami. Jeśli więc nie jesteś orkiem i nie należysz do Uruka, to Buford stanowi dla ciebie jedyną szansę, aby tu do czegoś dojść. Znajdziesz go na końcu głównej ulicy. Zwykle stoi przy swojej chacie.
Co tu robisz?
Muszę pilnować tych niewolników. Jeden z nich niedawno uciekł. Od tej pory nie zostawiamy ich samych nawet na chwilę.
Co znajdę w mieście?
Mieście? O Cape Dun można powiedzieć wiele rzeczy, ale na pewno nie można go nazwać miastem. Nie ma tu nawet porządnego baru. Dobrze, że chociaż jest robota, poradzisz sobie.
No dobra. Wiecie co, przyciszę tą muzykę, bo mnie wkurza. Dobra. O, ty masz imię.
O co znów chodzi, Mora?
Co robisz w tym miasteczku?
Miasteczku? Cape Dan to dziura zabita dechami. Wolałbym przyłączyć się do moich braci nieopodal Vengardu, stolicy naszego marionetkowego króla, niż stać tu na warcie.
Potrzeba ci czegoś?
O tak! Potrzebuję ciszy i spokoju, więc nie wszczynaj żadnych rozrób. Trzymaj się z dala od cudzych rzeczy i nie bij się z nikim bez naszej zgody. Mam nadzieję, że się rozumiemy, Mora.
Jasne.
Okej. A więc jesteśmy... O Jezu. Chyba śmierć. A więc jesteśmy w dziurze zabitej dechami. Zapiszmy z tego powodu. Trzeba upamiętnić taki moment. Tu miał być jakiś szpieg, buntownik.
Asasynem to on chyba nie jest. Ale czekajcie, skóry wilków ja poszukuję. Zejście na plażę czy coś? Chyba tak, na razie tam nie idziemy. No zagadajmy z tym, tak ma imię.
Hej, ty! Wyglądasz, jakbyś potrzebował kilku złotych monet.
A czemu nie?
Kim jesteś?
Asasynem, sługą Beliara. Pochodzę z południa, spoza waszych granic. Przybyłem do tego kraju, żeby zaoferować orkom moje usługi jako łowca niewolników.
Zniewalacie ludzi dla orków?
To praca jak każda inna. A właśnie, niedawno sprzedałem orkom prawdziwego paladyna.
Sprzedałeś orkom paladyna?
Jest w latarni morskiej. Orkowie go przesłuchują. Dali mi przyzwoitą cenę, ale jego ekwipunek był bezwartościowy. Pęknięta zbroja, tandetny puchar, kilka drobiazgów.
Nie oddałem misji z paczkami broni. A dobra, i tak będziemy jeszcze do Reddock szli, pewnie.
A czego oczekujesz w zamian za swoje złoto?
Jeden z moich niewolników zbiegł. Harek, ten parszywy kretyn. Nie mogę się stąd ruszyć, więc ktoś inny musi go dla mnie złapać. Może ty?
A może to jest ten szpieg z Reddock?
Wyglądasz na doświadczoną osobę.
Reddock, Reddock.
Co się stało z ekwipunkiem schwytanego paladyna?
Jest u Urkrasa. Dał mi za niego marne 50 złotych monet.
Złapię dla ciebie Hareka. Gdzie on jest?
Gdybym to wiedział, już bym go miał z powrotem, nie sądzisz? Pewnie wciąż jest w okolicy. Ktoś mógł go widzieć za miastem.
Może ty?
Nie chcemy tu awantur, jasne?
A może ty?
Na pewno masz coś lepszego do roboty.
O, a nie. Czekaj. Czy ja... Tam jest jakiś koleś. A może to on? Ale daleko uciekł, jeśli to on. No tak.
Co? Kto? Czego chcesz? Odejdź!
A co ty tu robisz?
Spokojnie, kolego. Szukam ziół.
Ziół, tak? Znalazłeś coś ciekawego?
Jasne, mam parę ziół leczniczych. Pewnie nie masz przy sobie kawałka pieczeni, co?
Nie.
Szkoda. No nic. Trudno. Więc chyba będę się musiał żywić roślinami.
Jak mogę znaleźć zioła?
To proste, jeśli wiesz, gdzie szukać.
Na przykład gdzie?
Na zboczach gór. Jeśli będziesz miał szczęście, możesz znaleźć całe połacie.
Nie wyglądasz mi na zielarza.
Dobra, wygrałeś. Jestem niewolnikiem. Uciekłem z Cape Dan. Znalazłeś mnie, ale nie podejmuj pochopnych decyzji.
Zabiorę cię teraz do Gamala, twojego właściciela.
A, niech to! Hej, nie denerwuj się. Nie szukam kłopotów. Porozmawiajmy.
Powiesz mi coś ciekawego?
Pochodzę z tych okolic, więc na pewno znajdzie się parę rzeczy, o których mógłbym ci opowiedzieć. Więc jak? Pomożesz mi się stąd wydostać, czy połakomisz się na te kilka nędznych monet, które oferują za moją głowę?
Gdzie chcesz iść?
Przeprowadź mnie przez wioskę do myśliwego Jensa. Ukryję się u niego na jakiś czas, zjem parę porządnych posiłków. Ręka rękę myje. Może nie grzeszę odwagą, ale jestem sprawny i zręczny. Jeśli mi pomożesz, nauczę cię paru sztuczek.
O, fajnie.
Zabiorę cię stąd.
Dobrze.
No to come on. Może tak, żeby nie widzieli. Przejdziemy lasem. Biegają te jelenie. O Jezu, weź się. Co za jakiś... Idziesz? Idziesz. Dobra, ten Jans, czy jak on tam się nazywa, gdzieś tutaj... O, jest jego chatka. Cie, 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 cie. Powiedzmy mu.
Przyprowadziłem ci gościa. Harek musi się na jakiś czas ukryć.
Dobrze, może się zatrzymać u mnie.
Masz tu kilka wilczych skór na początek.
Świetnie, daj je tu. To za mało.
Jeszcze 7.
Przynieś więcej.
Oks.
Dzięki, przyjacielu. Nie zapomnę ci tego.
Przypomnę się, jeśli będę czegoś potrzebował.
W porządku. Proszę, weź przynajmniej kilka mikstur. Będziesz ich potrzebował.
O, dzięki. Akrobatyka.
Chcę się nauczyć akrobatyki.
Dobrze jest mieć kontrolę nad ciałem. Dzięki temu możesz przeżyć upadek z dużej wysokości. Ale pamiętaj, nie jesteś nieśmiertelny.
To się może przydać w sytuacjach krytycznych. I myślę, że ten odcinek powoli będzie dobiegał do końca. W następnym odcinku poszukamy szpiega buntowników. Porobimy zadania dla orków, żeby się trochę podlizać, niestety. Okradniemy tego alchemika, bo jeden koleś mi mówił, że ma ciekawe rzeczy w kufrze. Może być ciekawie. Ale to w tym odcinku już koniec, więc na razie i do usłyszenia.